Co zadziwiło Marylę Cuthbert? Gdy tylko Mateusz otworzył drzwi, Maryla żwawo ruszyła w jego stronę. Kiedy jednak spostrzegła niedużą, dziwacznie wyglądającą postać w brzydkiej, krępującej ruchy sukience, obdarzoną płomienno-rudymi warkoczami oraz parą oczu promieniejących nadzieją i oczekiwaniem, stanęła jak wryta. Ależ Mateuszu, kogoś ty ze sobą przywiózł! Wykrzyknęła. A gdzie chłopiec? Nie było żadnego chłopca, odparł z rezygnacją Mateusz. Przyjechała tylko ona. Ruchem głowy wskazał na dziewczynkę, uświadamiając sobie nagle, że nawet nie zapytał, jak jej na imię. Jak to nie było chłopca? To niemożliwe! Upierała się Maryla. Przecież daliśmy znać pani Spencer, że chcemy chłopaka. Niestety nikt inny nie przyjechał oprócz niej. Pytałem naczelnika stacji, nie było wyjścia, musiałem ją zabrać do domu. Nie mogłem przecież pozwolić, aby tam została, bez względu na to, kto tu zawinił. A to ci dopiero ładna historia! Wykrzyknęła Maryla. Dziecko bez słowa przysłuchiwało się całej rozmowie, jego oczy wędrowały od jednej do drugiej osoby, aż wreszcie całe ożywienie i radość znikły z twarzy dziewczynki. Nagle w pełni pojęła sens wypowiadanych słów. Upuściła na podłogę swoją drogocenną torbę i skoczyła do przodu, kurczowo zaciskając dłonie. Nie chcecie mnie! Krzyknęła. Nie chcecie mnie, bo nie jestem chłopcem! Mogłam się tego spodziewać. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś mnie chciał. To było do przewidzenia. Mój sen był zbyt piękny, aby mógł dłużej trwać. No i co ja mam zrobić? Chyba się zaraz rozpłaczę. Tak też uczyniła. Siadła na krześle przy stole, załamała dramatycznie ręce i chowając w dłoniach twarz, zaczęła okropnie szlochać. Maryla i Mateusz wymienili ponad piecem kuchennym zdezorientowane spojrzenia. Żadne z nich nie wiedziało, jak się zachować i co powiedzieć. Na koniec Maryla trochę nieporadnie podjęła próbę opanowania sytuacji. No już dobrze, nie ma co tak lamentować. Jak to nie ma co? Dziecko uniosło głowę, ukazując zapłakaną twarz i drżące usta. Pani też by płakała, gdyby była pani sierotą i przyjechała do miejsca, które miało być rodzinnym domem i dowiedziałaby się, że jej nie chcą, no bo nie jest pani chłopcem. O Boże, to największa tragedia, tragedia, jaka mnie spotkała. Coś na kształt uśmiechu rozkwitło na twarzy Maryli i choć z trudem rozjaśniło surowe oblicze. No już, nie płacz, przecież nie wyrzucamy cię za drzwi. Zostaniesz z nami, dopóki się wszystko nie wyjaśni. Jak ci na imię? Dziewczynka przez chwilę się wahała. Czy mogłaby pani nazywać mnie Cordelią? Poprosiła błagalnie. Mam cię, mam nazywać cię Cordelią? A czy tak właśnie masz na imię? No nie, nie zupełnie, ale byłabym zachwycona, gdyby zwracano się do mnie w ten sposób. To takie eleganckie imię. Zupełnie nie rozumiem, o co ci chodzi. Jeżeli nie masz na imię Cordelia, to jak właściwie się nazywasz? Ania Shirley, wykrztusiła właścicielka imienia. Ale błagam, proszę nazywać mnie Cordelią. Przecież to nie ma większego znaczenia, jak się pani, jak się pani do, jak będzie się pani do mnie zwracać, skoro i tak nie zabawię tu długo. Ania to takie mało romantyczne, zwyczajne imię.
Zwyczajne są ba- banialuki, które opowiadasz, odpowiedziała niezbyt uprzejmie Maryla. Anna to zupełnie normalne, porządne imię. Nie masz się czego wstydzić. Ależ ja się nie wstydzę, wyjaśniła dziewczynka. Po prostu Cordelia brzmi o wiele bardziej dystyngowanie. Zawsze, a zwłaszcza ostatnio, wyobrażałam sobie, że noszę imię Cordelia. Gdy byłam jeszcze mała, lubiłam sobie wyobrażać, że mam na imię Geraldine. Ale też bardziej podoba mi się Cordelia. Jeżeli jednak koniecznie chcecie używać mojego prawdziwego imienia, to bardzo proszę, nie nazywajcie mnie, broń Boże, Anną. Już wolę być Anią. A cóż to ma za znaczenie? Zapytała Maryla, biorąc dzbanek do herbaty i po raz kolejny skrywając uśmiech. Różnica jest ogromna, Ania brzmi jednak o wiele przyjemniej. Anna to takie nudne, strasznie staroświeckie imię. Jeżeli będziecie nazywać mnie Anią, to jakoś pogodzę się z tym, że nie noszę imienia Cordelia. No dobrze, Aniu, skoro tak się mam do ciebie zwracać, czy możesz nam wyjaśnić, jak doszło do tej pomyłki? Posłaliśmy panią Spencer wiadomość, że chcemy, aby przywiozła nam chłopca. Czy w sierocińcu nie było chłopców? Skądże byli i to jeszcze ilu? Ale pani Spencer powiedziała wyraźnie, że chcecie dziewczynkę w wieku około jedenastu lat. Przełożona uznała, że ja będę najodpowiedniejsza. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo się ucieszyłam. Ze szczęścia przez całą noc nie mogłam zmrużyć oka. Och, dodała z wyrzutem w głosie, zwracając się do Mateusza. Dlaczego mi pan nie powiedział od razu na stacji, że mnie nie chcecie i dlaczego mnie tam pan nie zostawił? Gdybym nie ujrzała Białej Alei Radości i Jeziora Lśniących Wód, nie byłoby mi aż tak bardzo żal. O czym ona mówi? Zapytała Maryla, wpatrując się w brata. O, ona, ona po prostu wspomina to, o czym rozmawialiśmy po drodze. Odparł szybko Mateusz. Wychodzę teraz zaprowadzić klacz do stajni. Za chwilę wrócę. Przygotuj coś do jedzenia. Czy pani Spencer przywiozła ze sobą jeszcze kogoś oprócz ciebie? Dopytywała się dalej Maryla, gdy Mateusz już sobie poszedł. Przywiozła jeszcze Lily Jones, to dla siebie. Lily ma dopiero pięć lat i jest bardzo ładna. Ma kasztanowe włosy. Gdybym była piękna i miała kasztanowe włosy, to czy wówczas zechciałaby pani mnie zatrzymać? Nie. Potrzebny jest nam chłopiec, który mógłby pomagać mojemu bratu na farmie. Dziewczynka na nic się nam nie zda. Zdejmij kapelusz. Położę go obok twojej torby na stoliku w przedpokoju. Ania posłusznie zdjęła nakrycie głowy. Mateusz wrócił po chwili i razem zasiedli do kolacji. Ale dziewczynka nie mogła niczego przełknąć. Skubała po troszeczce swój chleb z masłem i nabrała odrobinę musu jabłkowego z małej miseczki ustawionej przy talerzu. Jedzenia jednak nie ubywało. Ty nic nie jesz, powiedziała ostro Maryla, mierząc dziewczynkę wzrokiem, tak jakby dziecko popełniło jakieś przestępstwo. Ania westchnęła. Nie mogę. Jestem na samym dnie rozpaczy. Czy pani może sobie, może spokojnie jeść, gdy jest pani na samym dnie rozpaczy? Nigdy jeszcze nie byłam na samym dnie rozpaczy, więc nie wiem, jak to jest, odpowiedziała Maryla. Nigdy jeszcze nie była pani okropnie zmartwiona? No dobrze, to może chociaż wyobrażała pani sobie, że nagle znalazła się na samym dnie rozpaczy? Nie, nigdy.
A więc nie może pani wiedzieć, jak to jest. To naprawdę bardzo nieprzyjemne uczucie. Każdy kęs jedzenia staje w gardle i niczego nie można przełknąć, nawet gdyby miało się w ustach, jakby, nawet gdyby miało się w ustach karmelową czekoladkę. Dwa lata temu dostałam taką czekoladkę. Była po prostu pyszna. Często potem śniło mi się, że obdarowano mnie mnóstwem karmelkowych czekoladek, ilekroć jednak chciałam je jeść, budziłam się. Mam nadzieję, że nie sprawiam pani przykrości tym, że tak mało jem. Wszystko jest naprawdę smaczne, tylko ja po prostu nie jestem w stanie niczego przełknąć. Musi być bardzo zmęczona, powiedział Mateusz, który nie odezwał się ani razu, odkąd wrócił ze stajni. Najlepiej będzie, jak położysz ją spać. Maryla zastanawiała się, gdzie położyć Anię. Co prawda w służbówce znajdującej, sąsiadującej z kuchnią przygotowała posłanie dla oczekiwanego chłopca, jednakże dla dziewczynki pomieszczenie to, mimo że schludne i czyste, wydawało się nieodpowiednie. Również pokój gościnny nie nadawał się dla małego przybysza z sierocińca. W tej sytuacji pozostawał tylko pokoik na poddaszu, położony po wschodniej stronie domu. Maryla zapaliła świecę i poprosiła dziewczynkę, aby poszła za nią na górę. Ania spełniła prośbę, aczkolwiek bez entuzjazmu. Po drodze, gdy przechodziła przez korytarz, zabrała ze stolika swoją wysłużoną torbę i kapelusz. Korytarz lśnił czystością, a malutki pokój, do którego zaprowadziła ją Maryla, zdawał się jeszcze czystszy. Maryla ustawiła świecę na trójkątnym stoliczku i odchyliła brzeg pościeli. Masz chyba jakąś koszulę nocną? Zapytała. Ania skinęła głową. Owszem, nawet dwie. Uszyła mi je przełożona. Obie są strasznie ciasne i dość kuse. W sierocińcu zawsze wszystkiego brakuje, to też ubrania są przeważnie za małe. Przynajmniej w tak biednym przytułku jak nasz. Nie cierpię tych przykrótkich koszul. Ale i w nich można śnić równe, równie piękne sny, jak gdyby się spało w długich, powłóczystych szatach z falbankami wokół szyi, tak się przynajmniej pocieszam. No dobrze, rozbierz się szybko i wskakuj do łóżka. Za chwilę wrócę po świecę. Nie mam odwagi zostawiać jej tutaj. O pożar nie trudno. Gdy Maryla odeszła, Ania rozejrzała się ze smutkiem po pokoju. Pobielone puste ściany wyglądały tak, jakby same bolały nad swoją nagością. Podłoga również była odsłonięta, jedynie na środku leżała okrągła, wyplatana mata, podobnie, podobnej Ania jeszcze nigdy nie widziała. W jednym kącie pokoju stało łóżko z wysokim wezgłowiem, dosyć staromodne, osadzone na czterech toczonych nogach ciemnego koloru. W drugim znajdował się trójkątny stoliczek przyozdobiony okazałą, uszytą z czerwonego aksamitu poduszką na szpilki, wystarczająco twardą, by skrzywić każdą zbyt głęboko wkłuwaną szpilkę. Nad stolikiem wisiało niewielkie lustro, mierzące mniej więcej sześć na osiem cali. Pomiędzy łóżkiem a stołem było okno. Górną jego część zakrywała nieskazitelnie biała muślinowa firaneczka. Na wprost okna stała toaletka z przyborami do mycia. W pokoju panowała trudna do określenia atmosfera nieprzytulności i Ania poczuła, że po plecach przebiegł jej zimny dreszcz. Tłumiąc płacz, szybko zrzuciła z siebie ubranie, założyła przyciasną koszulę nocną i wskoczyła do łóżka, po czym schowała twarz w poduszce i nakryła głowę pierzyną.
Gdy Maryla wyszła na górę zabrać świecę, jedynie porozrzucane po podłodze części garderoby oraz łóżko, które wyglądało trochę tak, jakby przed chwilą przeszło przez nie tornado, zdradzały czyjąś obecność. Maryna, Maryla nieśpiesz, niespiesznie i pieczołowicie pozbierała rozrzucone w nieładzie ubranie dziewczynki i ułożyła je starannie na doskonale utrzymanym żółtym krześle, następnie wzięła do ręki świecę i podeszła z nią do łóżka. Dobrej nocy, powiedziała. Jej głos nie był szorstki, brzmiała w nim raczej nuta zakłopotania. Spod pierzyny wynurzyła się pobladła twarzyczka Ani o przerażająco smutnych, wielkich oczach. Jak może mi pani życzyć dobrej, życzyć dobrej nocy? Przecież doskonale wie pani, że będzie to najgorsza noc w moim życiu. Oświadczyła z wyrzutem w głosie. Zaraz potem ponownie zniknęła w odmętach pościeli. Maryla zeszła do kuchni i zaczęła zmywać naczynia po kolacji. Mateusz palił fajkę. Był to wyraźny znak, że coś go trapi. Mateusz rzadko palił, jako że Maryla uważała palenie za paskudny nałóg, jednakże czasami odczuwał nieodpartą chęć zaciągnięcia się tytoniowym dymem. Wówczas Maryla przymykała na to oko. Była bowiem przekonana, że każdy mężczyzna musi od czasu do czasu dać upust swoim emocjom. To ci dopiero ładny pasztet, powiedziała gniewnie. Tak to jest, jak się nie załatwia spraw osobiście, tylko korzysta z pomocy pośredników. Któryś z krewnych Ryszarda Spencera musiał coś pokręcić, gdy przekazywał wiadomość. Jedno z nas pojedzie jutro do pani Spencer wyjaśnić sprawę. Nie ma innej rady. Dziewczynka będzie musiała wrócić do sierocińca. Tak, zdaje się, że to jedyne wyjście, przyznał niechętnie Mateusz. Jak to zdaje się? To chyba oczywiste. No, niby tak. Tyle, że to takie miłe dziecko. Żal ją odsyłać, skoro tak bardzo chciałaby tu pozostać. Ależ Mateuszu, chyba nie chcesz przez to powiedzieć, że powinniśmy ją zatrzymać. Maryla nie byłaby bardziej zdumiona, nawet gdyby Mateusz nagle stanął na głowie. No cóż, wydaje się, że nic się w tej sprawie nie da zrobić, to znaczy niekoniecznie. Jąkał się Mateusz, przyciśnięty do muru i zmuszony do użycia bardziej precyzyjnych określeń. Chyba nikt nie może tego od nas żądać. Naturalnie, że nie. Jaki byłby z niej dla nas pożytek? A może to ona miałaby z nas jakiś pożytek? Nieoczekiwanie odparł Mateusz. Mateuszu, ta mała chyba cię zaczarowała. Widzę wyraźnie, że chcesz ją zatrzymać. No cóż, to naprawdę bardzo ciekawa osóbka, uparcie twierdził swoje Mateusz. Szkoda, że nie słyszałaś, jak ona potrafi rozprawiać. Czegóż to nie opowiadała w drodze ze stacji. A tak, mówić bez ustanku to ona potrafi. Od razu to zauważyłam, ale to raczej niezbyt dobra cecha. Nie lubię, gdy dzieciom buzia się nie zamyka. Nie chcę wychowywać obcej dziewczynki, a gdybym już się nie miała zdecydować, a gdybym już się miała zdecydować, to na pewno wybrałabym inną. Nie do końca rozumiem, co w niej siedzi. Nie. Musimy natychmiast odesłać ją, skąd przybyła. Mógłbym wynająć jakiegoś francuskiego chłopaka do pomocy, powiedział Mateusz, a ona dotrzymywałaby ci towarzystwa.
Wcale nie tęsknię za towarzystwem, ucięła krótko Maryla, i nie mam zamiaru jej zatrzymywać. E, no cóż, Marylo, będzie jak zechcesz, powiedział Mateusz, wstając i odkładając fajkę. Idę się położyć. Mateusz poszedł spać. Wkrótce poszła też i Maryla, gdy tylko pochowała wszystkie naczynia, lecz twarz miała pochmurną. A na górze, w pokoiku na poddaszu, płakało w poduszkę samotne, zupełnie opuszczone, spragnione miłości dziecko.